Przeglądając internety, trafiliśmy na Mąkę i Oliwę, która zbiera pozytywne recenzje. Postanowiliśmy zatem wybrać się do Zabrza, by sami to sprawdzić. Wnętrze lokalu jest ciepłe, klimatyczne i zielone. Restauracja działa od maja 2023. Jest to pizzeria w stylu neapolitańskim. W menu faktycznie dużo placków, ale są też makarony, sałatki czy sezonowe menu. Na pierwszy rzut u nas sałatka z burratą, klasyczna, typowo włoska, ale pyszna. Na drugi ogień makaron, tagliatelle z krewetkami i pomidorami, który okazał się przyrządzony w punkt, następnie pizzę. My postawiliśmy na prosciutto cotto, pikantne salami i pancettę, a z drugą poszaleliśmy, bo padło na placek z dojrzewającą szynką i pastą truflową. Robi się tutaj pizze, które brzegami faktycznie nawiązują do pizzy neapolitańskiej, jednak w przeciwieństwie do niej środek mają wypieczony na wzór pizzy rzymskiej. Na koniec klasyka włoska panna cotta, a do picia wino i drinki z procentami i bez. Mąka i Oliwa to fajne miejsce, które za niedługo poszerzy się o nowe lokale. Trzymamy kciuki, bo jest smacznie.